Bardzo serdecznie witam panią Katarzynę Szalkiewicz-Tworek, kierownik Wydziału Oświaty, reprezentuje dzisiaj burmistrza miasta Świdwin. Bardzo serdecznie witam księdza Romana Tarniowego, naszego proboszcza. I pozwolę sobie przywitać Państwa emerytów, panią Danutę Malitowską, naszego byłego dyrektora szkoły. Zobaczcie uczniowie, przyglądajcie się teraz bacznie, kto tworzył historię naszej szkoły, kto zostawił trwały ślad. Witam serdecznie panią Annę Błońską, w moje prawo, wieloletniego sekretarza naszej szkoły. Witam serdecznie panią Teresę Piastun, pedagoga naszej szkoły. Pani Amanda Osińska ze swoją córcią Wiktorią. Witamy pani Amando. Pani Amanda tworzy teraźniejszość szkoły, choć akurat przebywa na urlopie i opiekuje się, wychowuje swoją córcię. Witam serdecznie Państwa rodziców na czele z panią Dianą Zielińską, którzy dzisiaj są z nami. Pokażcie się panie. Bardzo serdecznie Was witamy i cieszymy się, że jesteście razem z nami. Witam panią Janinę Cieślak, wicedyrektora szkoły, z którym mam wiele dobrych doświadczeń, które zostają na zawsze w sercu. Dziękuję za wszystko. Bardzo serdecznie witam panią Teresę Walkowską, nauczyciela techniki i artystkę szkolną pod kątem oczywiście artystycznych prac. Proszę tego inaczej nie interpretować, bo, bo prace pani Tereni i dzieci zdobiły wiele ścian w szkole. Witam serdecznie panią Irenkę Żurek, która pilnowała tutaj porządku. Bardzo serdecznie witam panią Grażynę Bożymowską, opiekunkę dzieci. Witam serdecznie pani, pana Krzysia Olszewskiego, który ogarniał teren w szkole i wokół. Witam serdecznie panią Barbarę Langer, która pomagała nam tutaj w organizacji pracy szkoły. Witam serdecznie panią Marię Sałek, Marylkę, tak nazywaliśmy, pracownika administracji obsługi. Witam serdecznie panią Marzenę Gajda-Gancarz, nauczyciela biologii głównie. Witam serdecznie panie emerytki, które pracują aktualnie, tak, Małgosię Zastocką i panią Demczuka, pan, a Iwonkę Demczuka-Panowicz, przepraszam. Witam was serdecznie. Witam serdecznie panią Urszulę Włodarczyk, która nie była z nami na, w piątek i dzisiaj poproszę pani Ulu na środek.
Jeśli mogę z tego miejsca, bo tak jak powiedziałam, nie mam przenośnego mikrofonu. Chciałabym dzisiaj podziękować Tobie, Ulu, za całą Twoją pracę, za to, co robisz, za to, jakim jesteś nauczycielem, za to, na jakim poziomie są Twoje dzieci w kolejnym etapie edukacyjnym. I dzisiaj jest ten moment, że chciałabym tu publicznie przyznać Tobie nagrodę dyrektora i życzyć wielu wspaniałych sukcesów, dużo radości z obcowania, nie tylko z dziećmi, ale w ogóle tutaj z nami. I wszystkiego dobrego. I bardzo serdecznie witam panią Ludmiłę Skowron, nauczyciela edukacji wczesnoszkolnej, panią Urszulę Ochnio, nauczyciela edukacji wczesnoszkolnej, panią Monikę Wieczorek, nauczyciela języka polskiego. Witam serdecznie koleżanki i kolegów pracujących, nauczycieli, pracowników niepedagogicznych. Witam Was, uczniowie. Jest Was dzisiaj garstka, ale to Wy dzisiaj będziecie nam tutaj umilać nasze święto, bo jest taki jeden dzień w roku, kiedy my się zatrzymujemy, chcemy wspólnie wypić kawę, chcemy na Was spokojnie popatrzeć. Wszystkiego dobrego życzę Państwu.
Serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na Akademii z okazji Święta Komisji Edukacji Narodowej.
Z tej okazji, kochani nauczyciele, życzymy serdecznie, aby uśmiech na waszych twarzach gościł.
Aby takich wychowanków jak my każdy wam zazdrościł.
Aby nasze projekty Was zadziwiały, aby wyrozumiałość dla naszych wybryków Wasze serca przepełniała.
Aby uczniowie doceniali pracę waszą, aby wiedza wasza stopniowo stawała się naszą.
Gościmy też dzisiaj kochanych naszych emerytów. To dzięki Wam kolejne pokolenia uczniów mogły odkrywać świat, rozwijać skrzydła i marzyć odważnie. Pragniemy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, pogody ducha i radości z każdego dnia. Czasu na pasję, odpoczynek i spotkania z bliskimi.
Oraz poczucia, że wasza praca była nie tylko zawodem, ale prawdziwą przygodą. Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Nie zakwitną bukiety naszych serc. Jest taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję, a dłonie są drżące i Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety naszych serc. W tym dniu życzenia łączą się, jak kwiaty wielobarwny bukiet, i płyną do tych, którzy uczą nas, jak się wspinać na szczyty przeznaczenia. Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Nie zakwitną bukiety naszych serc.
Może za kilka lat przyjdzie taka myśl: och, to był mój uczeń, jaki on sławny jest dziś.
A jeśli nie, to nic, bo ważne tylko jest, że wasz trud jest dla dzieci, dla życia ich bez łez, że każdy z nas w tej szkole znalazł pomocną dłoń.
Szczery uśmiech i serce, że każdy ma tu drugi dom.
My, uczniowie tej szkoły, z dumą i weselem chylimy z uznaniem czoła przed każdym dwójkowym nauczycielem.
Wieczorem w klasach cisza, nikt w ławkach nie zasiada i drzemią w nich promienie, co spadły tu ze słońca. Tak pusto i tak dziwnie, gdzieś dzieci w swoich domach już pewnie zasypiają, dzień znowu dobiegł końca. Nauczyciel o nas myśli, choć wieczór już, nie chce mu się w snach wyruszać. Za siedem mórz od sprawdzianów nieudanych boli czasem głowa, serce boli, kiedy słyszy złe i przykre słowa. Wieczorem nauczyciel nad książką pochylony, czas mija, noc za progiem, przy lampie ćmy już tańczą, na krzesłach wokół stołu już cienie zasiadają, na książki rozłożone zdziwione cienie patrzą. Nauczyciel dzieciom śpiewa, on dobrze wie, że najlepiej kiedy tańczą i śmieją się. Jest na świecie człowiek, który Słucha nas uważnie, bo dla niego szczęście dziecka jest niezwykle ważne. Zanim będziesz dorosły, zanim będziesz pracować, musisz uczyć się, uczyć i do szkoły wędrować. Nowe rzeczy poznawać, częściej się zastanawiać. Nauczyciel dzieciom śpiewa, on dobrze wie, że najlepiej kiedy tańczą i śmieją się. Jest na świecie człowiek, który słucha nas uważnie, bo dla niego szczęście dziecka jest niezwykle ważne.
A teraz pora na pana konserwatora, za każdą śrubkę i każdy gwóźdź, za to, że naprawisz w mig każdy stół.
Niech ci zdrowie dopisuje, a narzędzi nigdy nie brakuje.
Dla pani sekretarki, szefowej sekretariatu, za każdy dokument, każdy telefon.
Za spokój, gdy wokół szkolny szelest i zgiełk, niech twój dzień będzie bez stresu, a uśmiech nie zniknie z twojego adresu.
Dla pani Kasi za obiady pachnące, dziś płyną od nas życzenia gorące.
Dla pań z obsługi i dla pań woźnych za błysk podłogi i porządek w kącie.
Kłaniamy się nisko za super porządek.
I pani Ani życzenia składamy i romską muzykę wciąż podziwiamy.
A teraz niespodzianka od samorządu uczniowskiego.
Kim by pan chciał zostać, gdyby nie nauczycielem?
Wiecie, no gdyby nie kontuzja w dwa tysiące drugim, no to bym był teraz piłkarzem słynnym w Barcelonie, ale gdyby nie to, no to myślę, że informatykiem.
Gdybym nie była nauczycielką, to zostałabym albo pielęgniarką, albo policjantką, ponieważ pielęgniarką była moja mama, a policjantem był mój dziadek.
E, chciałabym zostać e, pielęgniarką.
E, chyba nie ma innej opcji, bo ja od e, czasów, kiedy chodziłam do szkoły podstawowej, e, zawsze chciałam być nauczycielką. Bawiłam się lalkami, które ustawiałam w klasie, miałam tablicę i nigdy nie przyszedł mi do głowy inny pomysł.
Gdybym nie była nauczycielką, organizowałabym wesela.
Na pewno byłby to świat nowoczesnych technologii. Tak, dzisiejsze zawody. Grafik komputerowy.
Pilotem.
Powiem szczerze, że nigdy nie myślałam, nie zastanawiałam się nad tym, bo zawsze chciałam być nauczycielem.
Policjantką.
Trudne pytanie. Nauczycielem? Do, dobrze być nauczycielem, ale może gwiazdą muzyki.
Księżniczką.
No dość trudne pytanie, ale wiem. Chciałabym zostać pielęgniarką, bo bardzo lubię opiekować się innymi i, i pomagać ludziom.
Jak byłam mała, to marzyłam o bardziej artystycznych zawodach, na przykład pianistka albo skrzypaczka. Bardzo też podobała mi się jazda na figurowa, na łyżwach i też marzyłam, żeby zostać taką właśnie łyżwiarką figurową.
Gdyby nie nauczycielką, to na pewno zostałabym podróżniczką. Trochę tak jak Martyna Wojciechowska. Bardzo mi się podoba to, jak ona podróżuje, jak ciekawych ludzi poznaje, ciekawe kultury i to, co przekazuje w telewizji, bo to są zawsze wartościowe programy, to mnie to bardzo, mi, mi się to bardzo podoba.
Drodzy nauczyciele, z okazji Waszego święta chcemy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia.
I obiecać, że od jutra będziemy się pilnie uczyć.
Tak, od jutra, nie dziś. Dziś świętujemy.
Życzymy Wam uczniów mądrych, grzecznych i zawsze przygotowanych.
Czyli takich jak my, w marzeniach.
A tak całkiem poważnie, dziękujemy Wam za cierpliwość, za uśmiech i dobre serce.
Za to, że wierzycie w nas nawet, gdy sami mamy z tym problem.
Za to, że potraficie uczyć nie tylko z książki, ale i z serca.
Z okazji Dnia Nauczyciela dziękujemy i życzymy Wam, żebyście mieli tyle radości, ile razy słyszymy cisza w klasie.
Teraz słów kilka do pani dyrektor. Choć nie nosi peleryny, różdżki w dłoni, to naszą dwójkę w czarodziejski sposób chroni. Niech pani Magdalenie zdrowie dopisuje, radość nie znika, bo taka czarodziejka to prawdziwy unikat.
Niby nic, a jednak czasem myślisz tak. Gdyby był gotowy jeden wzór na świat. Jakieś M C kwadrat E rozwiązujesz i już wiesz, że przyszłość w życiu ma. Zalecana ta recepta, żyj, po prostu prawdziwie żyj. Dla ludzi życzliwość miej i jedną tę samą twarz. A gdybyś miał choć raz wątpliwości cień, to w sercu poszukaj swym przepisu na świat. Niby nic, a jednak czasem bywa, że chytry los zawiedzie cię na ścieżki złe. Choćbyś dobre wzory znał, musisz jednak wybrać sam. Nie wszystko mieści się w
Nie w podręcznikach żyj, po prostu prawdziwie żyj. Dla ludzi życzliwość miej i jedną tę samą twarz. A gdybyś miał choć raz wątpliwości cień, to w sercu poszukaj syn przepisu na świat.
Na finał dzisiejszej Akademii mamy dla Was niespodziankę, małą choć energii w niej będzie niemało.
Z klas młodszych płynie rytm i ruch, tańcem rozgrzeją każdy kąt i róg.
Dziś jest dzień wyjątkowy dla naszych nauczycieli. Kwiaty niesiemy w dłoniach, uśmiech na twarzy się mieni. Za cierpliwość, za trud, za każdą dobrą radę. Śpiewamy razem w klasie, dziękujemy wam za to. Dziękujemy wam, kochani nauczyciele, za wasze serce, mądrość i ciepły uśmiech w każdej chwili. Niech każdy dzień przynosi wam radość, bo wy dla nas jesteście jak słońce i miłość. Każda lekcja to przygoda, każdy dzień to nowa nauka. Z wami świat poznajemy, odkrywamy tajemnice, cuda. Za to, że zawsze jesteście, że nas wspieracie codziennie. Dziś chcemy wam powiedzieć, że to dla nas bardzo cenne. Dziękujemy wam, kochani nauczyciele, za wasze serce, mądrość i ciepły uśmiech w każdej chwili. Niech każdy dzień przynosi wam radość, bo wy dla nas jesteście jak słońce i miłość. Choć czasem nie jest łatwo, my to dobrze rozumiemy, ale dzięki wam, kochani, zawsze do przodu idziemy. Dziś z całego serca chcemy was uściskać, bo bez was, drodzy nauczyciele, nasz świat by nie mógł błyszczeć. Dziękujemy wam, kochani nauczyciele, za wasze serce, mądrość i ciepły uśmiech w każdej chwili. Niech każdy dzień przynosi wam radość, bo wy dla nas jesteście jak słońce I miłość. Na koniec tej piosenki raz jeszcze wam śpiewamy, że w naszym sercu zawsze miejsce dla was mamy. Dzień Nauczyciela niech trwa przez cały rok, bo wy nas prowadzicie w przyszłości wielki krok.
Dziękujemy wam, kochani nauczyciele, za wasze serce, mądrość i ciepły uśmiech w każdej chwili. Niech każdy dzień przynosi wam radość, bo wy dla nas jesteście jak słońce i miłość.
Na koniec tej piosenki raz jeszcze wam śpiewamy, że w naszym sercu zawsze miejsce dla was mamy. Dzień Nauczyciela niech trwa przez cały rok, bo wy nas prowadzicie w przyszłości wielki krość.